Nie ma wakacji od mycia zębów. Event organizowany przez Polską Akademię Profilaktyki Stomatologicznej we współpracy z marką Oral-B.
W trakcie akcji edukujemy pod kątem techniki szczotkowania zębów, jak używać szczoteczkę manualną, w jaki sposób używać szczoteczkę elektryczną.
Bardzo kompetentne panie tutaj siedzą. Używanie nici dentystycznej wygląda zupełnie inaczej niż to, co nas uczyli w szkole.
Obiecałem, że będę nitkował zęby.
Wiedza została uzupełniona.
Profilaktyka stomatologiczna jest prosta i tania. Uśmiech jest ważny, tylko regularna profilaktyka przyniesie sukces.